Przygotuj się na poznanie jednej z najbardziej imponujących historii o odwadze i wierze w czasach prześladowań. Święta Agnieszka, młoda dziewczyna mająca zaledwie 12 lat, stawiła czoła potędze Rzymu i pogańskim bogom, wybierając oddanie życia Chrystusowi zamiast wyrzeczenia się swojej wiary. W obliczu okrutnych gróźb i upokorzeń, niespodziewany cud zmienia los tej dziewczyny, pozostawiając wszystkich w szoku. Jaki był sekret jej boskiej ochrony? Odkryj teraz tę emocjonującą historię czystości, męczeństwa i cudów. Witaj na kanale Świętych Historii. W wielkim i starożytnym Rzymie za panowania cesarza Dioklecjana powietrze było przesycone strachem i niepewnością. Były to czasy wielkich prześladowań chrześcijan, a miasto, które niegdyś było symbolem dobrobytu i kultury, teraz stawało się areną niesprawiedliwości i okrucieństw. Wśród chrześcijan wyróżniała się młoda dziewczyna, znana ze swojej czystości i pobożności. Nazywała się Agnieszka. Córka szlacheckiej rodziny, Agnieszka miała wszystko, o czym mogłaby marzyć młoda dziewczyna w jej wieku. Bogactwo, status i urodę. W wieku zaledwie 12 lub 13 lat jej wygląd przyciągał spojrzenia pełne podziwu, gdziekolwiek się pojawiła. Jednak było coś jeszcze bardziej godnego uwagi w niej, jej niezachwiana wiara w Chrystusa. Od bardzo młodego wieku Agnieszka postanowiła, że całkowicie poświęci swoje życie Bogu, ofiarując Mu swoje życie jako ofiarę, i nic na tym świecie nie mogło jej od tego odciągnąć. Życie w Rzymie w tamtym okresie nie było łatwe dla chrześcijan. Dioklecjan, cesarz, który postrzegał chrześcijaństwo jako zagrożenie dla swojej władzy, rozpoczął jedne z najbardziej brutalnych prześladowań przeciwko wyznawcom Chrystusa. Mimo to Agnieszka nie ukrywała swojej wiary. Odmawiała oddawania czci pogańskim bogom, a wielu znało jej pobożność. Sława jej piękna i cnoty rozeszła się po całym mieście, a wielu młodych szlachciców zaczęło rywalizować o jej rękę. Wśród tych zalotników znajdował się syn prefekta Rzymu, arogancki młodzieniec przyzwyczajony do tego, że dostaje wszystko, czego zapragnie. Dla niego Agnieszka była kolejnym trofeum do zdobycia. Pewien, że młoda dziewczyna nie oprze się jego bogactwom i obietnicom władzy, udał się do jej domu, przynosząc ze sobą cenne podarunki. Błyszczące klejnoty, delikatne jedwabie i drogie perfumy.
Kiedy Agnieszka została wezwana, aby go przyjąć, atmosfera w domu była napięta. Jej matka, obawiając się władzy, jaką posiadał prefekt, spoglądała na nią z niepokojem. Jednak Agnieszka zachowała spokój, wiedząc, że nic, co oferuje świat, nie może się równać z miłością Chrystusa. Z wymuszonym uśmiechem syn prefekta wyciągnął w stronę dziewczyny złoty naszyjnik wysadzany drogocennymi kamieniami i powiedział perswazyjnym tonem: Agnieszko, tym chcę ci pokazać, co mogę ci zaoferować. Kim są ci niewidzialni bogowie, których czcisz, w porównaniu do tego wszystkiego, co tutaj widzisz? Masz młodość, piękno i świetlaną przyszłość u mego boku. Wyrzeknij się tej głupiej wiary i przyjmij moją propozycję. Jednak Agnieszka, zachowując spokój, odpowiedziała stanowczym głosem: Moje serce już ma właściciela, a on jest jedynym panem nieba i ziemi. Bogactwa tego świata są jak pył przed nim. Nie mogę zdradzić mojego prawdziwego oblubieńca, którym jest Chrystus. Te słowa uderzyły w ego młodzieńca jak cios. Wściekły z powodu odrzucenia, opuścił dom z twarzą wykrzywioną gniewem i upokorzeniem. Agnieszka rzuciła wyzwanie jednemu z najpotężniejszych mężczyzn w Rzymie i to nie mogło pozostać bezkarne. Tego samego wieczoru, we własnym pałacu, rozgniewany młodzieniec udał się do ojca, prefekta Rzymu. Wiedział, że jeśli uda mu się przekonać ojca, że Agnieszka jest chrześcijanką, jego zemsta nadejdzie szybko. W końcu chrześcijanie byli uważani za wrogów imperium, zdrajców ojczyzny. Ojcze, zaczął młodzieniec, głosem przepełnionym urazą, Agnieszka nie tylko mnie odrzuciła, ale także odrzuciła bogów Rzymu. Odmawia czczenia naszych bogów i wyznaje wiarę tych chrześcijańskich heretyków. Prefekt, słysząc to, nie miał wątpliwości. Wiedział, że prawa są jasne. Każda osoba, która zaprzecza bogom Rzymu i wyznaje wiarę chrześcijańską, musi zostać ukarana. Jednak widział też okazję do upokorzenia tej młodej dziewczyny, która rzuciła wyzwanie autorytetowi jego rodziny. Przyprowadź ją jutro na sąd, rozkazał, z wyrazem zadowolenia na twarzy. Damy jej szansę wyrzec się tej głupoty i pokażemy, co spotyka tych, którzy wyzywają Rzym. Następnego ranka Agnieszka została przyprowadzona na sąd.
Ulice były pełne ciekawskich. W powietrzu unosiła się mieszanka strachu i podekscytowania, ponieważ ludzie wiedzieli, że chrześcijan czekały okrutne losy, gdy zostali schwytani. Jednak Agnieszka szła pewnym krokiem, z podniesioną głową, jakby nie zmierzała na śmiertelny proces, lecz na uroczystość. Jej spokój i piękno wzbudzały zdumienie we wszystkich, którzy na nią patrzyli. Prefekt, siedząc na marmurowym tronie, czekał z niecierpliwością. Kiedy Agnieszka została przyprowadzona przed jego oblicze, spojrzał na nią z góry, jakby spodziewał się, że widok sądu ją przestraszy. Dziewczyno, zaczął autorytarnym tonem, masz przed sobą dwa wybory. Wyrzeknij się Chrystusa i oddaj cześć naszym bogom, albo zmierz się z karą, która z pewnością doprowadzi cię do śmierci. Zastanów się dobrze, bo na szali jest twoje życie. W sali panowała absolutna cisza. Wszyscy oczekiwali, że Agnieszka, będąc tak młoda, stchórzy wobec groźby. Jednak ona odpowiedziała spokojnym, pełnym wiary głosem. Nie ma nic, co mogłoby mnie zmusić do zdrady mojego Pana. Nie boję się śmierci, bo jest ona tylko bramą do życia wiecznego u boku Chrystusa. Prefekt, rozwścieczony odwagą dziewczyny, postanowił upokorzyć ją w okrutny sposób. Nakazał, aby Agnieszka została zabrana do domu publicznego, miejsca hańby, gdzie miała zostać publicznie upokorzona. Wierzył, że zadając cios jej czystości, zniszczy także jej wiarę. Jednak po przybyciu do domu publicznego zdarzył się cud. Kiedy mężczyźni próbowali zbliżyć się do Agnieszki, jej ciało otoczyła intensywna, jasna światłość, uniemożliwiając komukolwiek dotknięcie jej. Ci, którzy odważyli się podejść bliżej, zostali odepchnięci przez niewidzialną siłę. A jeden z mężczyzn, próbując ją zgwałcić, natychmiast padł martwy, jakby został rażony boską mocą. Zdumienie ogarnęło wszystkich obecnych. Wieść o cudzie szybko rozeszła się po Rzymie i wielu zaczęło mówić o świętości tej młodej dziewczyny. Nawet strażnicy, będący świadkami tego wydarzenia, byli oszołomieni. Prefekt jednak nie chciał wierzyć w to, co usłyszał. Nie mógł pozwolić, aby wiara chrześcijańska zyskała na sile, dlatego skazał Agnieszkę na śmierć. Rankiem dnia egzekucji atmosfera była ponura. Agnieszka została zabrana na stadion rzymski, gdzie czekał już tłum. Wielu z obecnych było ukrytymi chrześcijanami, którzy ryzykowali życie, aby zobaczyć ostatnie chwile tej, którą już uważali za męczennicę. Agnieszka, ze spokojnym i pogodnym wyrazem twarzy, weszła na szafot bez lęku.
Jej wiara była jej tarczą, a serce już było u Boga. Kiedy kat zawahał się, ogarnięty mieszaniną szacunku i strachu, Agnieszka spojrzała na niego i powiedziała słodkim, lecz stanowczym głosem: Nie lękaj się. Wykonaj to, co ci nakazano, bo już niedługo spotkam mojego Zbawiciela. Tymi słowami Agnieszka skłoniła głowę, a kat z drżącymi rękoma wykonał to, co mu nakazano. Głowa młodej dziewczyny spadła na ziemię, ale w tym momencie wielu twierdziło, że widziało jej duszę unoszącą się ku niebu, otoczoną promienną światłością. Po jej śmierci ciało Agnieszki zostało zabrane przez chrześcijan, którzy pochowali ją w świętym miejscu. Jej grób szybko stał się miejscem pielgrzymek, a doniesienia o cudach zaczęły napływać. Wiele osób twierdziło, że zostało uzdrowionych z chorób po modlitwie przy jej grobie, a jej sława świętości rozprzestrzeniła się po całym chrześcijańskim świecie. Lata później cesarz Konstantyn, po swoim nawróceniu na chrześcijaństwo, zbudował bazylikę świętej Agnieszki za murami na miejscu jej grobu, na cześć młodej męczennicy, która swoją niezachwianą wiarą rzuciła wyzwanie potędze imperium i stała się wzorem czystości i pobożności dla wszystkich pokoleń. Życie świętej Agnieszki uczy nas, że prawdziwa siła nie tkwi w potędze ani bogactwach tego świata, lecz w niezachwianej wierze w Boga. Jej czystość i odwaga w obliczu prześladowań są dla nas wszystkich przykładem. Nawet gdy wszystko wokół nas wydaje się oddalać nas od naszej wiary, musimy pamiętać, że Bóg nigdy nas nie opuszcza, tak jak nie opuścił Agnieszki. Jej odwaga, nawet w obliczu śmierci, jest zaproszeniem do refleksji nad naszą własną drogą wiary. Jak często pozwalamy, aby światowe troski i pokusy odwracały nasze serca od tego, co naprawdę się liczy. Święta Agnieszka stawiła czoła prześladowaniom z wewnętrznym pokojem, który może mieć tylko ten, kto naprawdę zna i kocha Boga. Uczy nas, że gdy Chrystus jest w centrum naszego życia, nic nie może nas zachwiać. Świat może oferować nam bogactwa, władzę i przyjemności, ale nic z tego nie może się równać z obietnicą życia wiecznego u boku Boga. I to właśnie ta obietnica podtrzymywała Agnieszkę do samego końca. Jej wiara była tak czysta i niezachwiana, że ani groźby śmierci, ani możliwość publicznego upokorzenia, ani nawet okrucieństwo prefekta Rzymu nie mogły jej osłabić. Wiedziała, że jej prawdziwy skarb nie znajduje się na tym świecie, ale w niebie.
W codziennym życiu jesteśmy nieustannie poddawani próbom. Nie spotykamy katów ani publicznych sądów jak święta Agnieszka, ale nasze próby przybierają inne formy. Trudności finansowe, choroby, frustracje, a przede wszystkim pokusy, które nas otaczają. Świat oferuje nam wiele łatwych dróg i skrótów, które wydają się obiecujące, ale w rzeczywistości oddalają nas od Boga. Przykład Agnieszki inspiruje nas do skupienia się na tym, co naprawdę się liczy, naszej relacji z Chrystusem. Zaprasza nas do zastanowienia się nad naszymi priorytetami i przemyślenia, jak reagujemy na życiowe wyzwania. Czy szukamy łatwych i tymczasowych rozwiązań, czy ufamy Bogu, nawet gdy droga wydaje się trudna i niepewna? Tak jak święta Agnieszka jesteśmy wezwani do tego, aby być niezłomnymi w naszej wierze, nawet gdy sytuacje wokół nas zmuszają nas do jej porzucenia. Nie doświadczamy prześladowań fizycznych, jakich doświadczyła ona, ale stawiamy czoła innym formom prześladowań: materializmowi, relatywizmowi i ciągłym rozproszeniom współczesnego świata. Życie Agnieszki jest zaproszeniem do świętości w każdych okolicznościach, bez względu na nasz wiek, status społeczny czy sytuację życiową. Święta Agnieszka przypomina nam, że Bóg zawsze jest z nami, dając nam siłę do walki duchowej i wzywając nas do prawdziwego życia, które nie jest tutaj, lecz w niebie. Obyśmy mogli uczyć się z jej przykładu i trwać w miłości Chrystusa. Modlitwa do świętej Agnieszki. Droga święta Agnieszko, wzorze czystości i odwagi, wstawiaj się za nami przed Bogiem. Pomóż nam zachować niezłomną i silną wiarę, nawet w obliczu prób i prześladowań. Obyśmy, tak jak Ty, odrzucali pokusy świata i zawsze pozostawali wierni Chrystusowi, naszemu Zbawicielowi. Udziel nam łaski życia w czystości serca i bycia świadectwem wiary dla innych. Amen. Życie świętej Agnieszki głęboko nas porusza, nie tylko przez jej odwagę, ale także przez jej miłość do Chrystusa i czystość serca. Ona, będąc tak młoda, mogła wybrać łatwiejszą drogę, przyjmując bogactwa i władzę, które jej oferowano. Jednak Agnieszka wybrała drogę krzyża, męczeństwa i wierności Bogu. Ten wybór rozbrzmiewa przez wieki, inspirując chrześcijan w każdym wieku do życia z taką samą pobożnością i odwagą.
Święta Agnieszka jest światłem w ciemności, przypominając nam, że nawet gdy wszystko wokół nas zdaje się rozpadać, miłość Boga jest silniejsza niż jakiekolwiek przeciwności. Jej życie i męczeństwo są wezwaniem, byśmy odważnie żyli naszą wiarą i co najważniejsze, z pewnością, że prawdziwy skarb znajduje się w niebie. Jeśli poruszyła Cię historia świętej Agnieszki i jej niezachwiany przykład wiary, nie zapomnij zostawić swojego lajka i podzielić się tym filmem z przyjaciółmi i rodziną. Oby życie świętej Agnieszki inspirowało nas wszystkich do zachowania odwagi i pobożności, nawet w obliczu prób. Zasubskrybuj kanał Świętych Historii, aby otrzymywać więcej emocjonujących i inspirujących opowieści o świętych i wydarzeniach biblijnych. I włącz dzwoneczek, aby nie przegapić żadnych nowości. Razem umocnimy naszą wiarę i będziemy szerzyć te przesłania nadziei.